I tam to piętnaście, to jest trzydzieści, no i fertig.
Dzieci czy wyjadą na wakacje, czy faktycznie coś się kupi, ale przecież
Słuchaj, ale to są swarowskie kamienie na sto procent.
No to co, no, no ale pisze
ludzie mówią, że
No ja ci to zważę,
cena osiem.
w Polsce, w której się piło, to i tak piją
wiesz ile to kosztuje normalnie?
No ale pisze cena
alkohol.
Idź do salonu
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt
Mówią, że
Swarowskiego, to za taki
złotych.
dzieci, to są najbardziej zasiłki, które mogą być odbierane w
pierścionek to wywalisz trzysta pięćdziesiąt złotych, dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt,
No ale pisze cena,
sklepach zobaczymy,
sześćset pięćdziesiąt.
ale pisze cena osiemdziesiąt pięć złotych.
ale z tym Polak, jako zaradny Polak też sobie poradzi, bo po prostu z kimś się dogadać,
No ale to jest sprzed dziesięciu lat. Wiesz ile srebro
A,
że jeżeli weźmie do środka, weźmie pieniądze, to tak samo wódkę
przez dziesięć lat podrożało ostatnio?
aha.
kupić.
No.
Także tutaj nie chodzi o to.
No to nie mamy o czym gadać.
Bardziej bym był skłonny
No nie ma czym gadać. No.
No, sprawdź tutaj,
do tego, żeby
Musiałabyś mi dać, musia,
czy, sprawdź, czy
Polacy właśnie mogli zakładać swoje mikrofirmy i te pięćset,
musiałabyś mi dać trzydzieści euro, za to to jest minimum. Za
za, za...
pięćset złotych oni sobie sami zarobią na to dziecko
ten pierścionek trzydzieści euro musiałabyś dać.
O, no i myślałam, że
i to nie ma problemu.
No widzisz.
razem z kolczykami.
Bo na razie nawet jeżeli dziecko jest złotym,
Tak, ale to nie jest ruski targ, to jest biżuteria.
O, co ja
czymś pomoże,
To jest biżuteria.
wiem, jak co to jest. Ja wiem, co to jest.
na razie nie pomoże
To se cyrkonia.
No. To są kryształki
długofalowo i prowadzi
A
Swarowskiego
kraj
co ty?
wklejane na
tak jak
Cyrkonia.
masę.
A nie, co ty?
do dużego kryzysu.
No dobrze.
To idzie w kierunku kryzysu.
No to nie, ja nie muszę
Cyrkonia.
Przede wszystkim
Co ty?
sprzedawać. Mi ładnie leży na
delokalizacja
No chodź
półce.
społeczna doprowadzi do tego, że w przyszłości
tutaj zobaczysz, że wszystko jest ordnung,
Ja teraz jadę, mój
jeżeli
że ci nic nie
obiad mam za duży, <laughs>
zmieni się rząd,
zginęło,
mam za duży brzuch.
to, to ludzie będą mieli pretensje do tego rządu,
bo ja nie złodziej.
Ale przecież ja nic nie mówię, przecież
że
No.
sama sobie oglądasz, jak w sklepie jubilerskim.
PiS dawał, a wy nie dajecie, czyli jesteście czymś gorszym i
<laughs>
Aha.
to, to nie będzie dobrze, bo to znowu będzie, będzie rozterka tych ludzi biednych, którzy dostawali ten
No ja, przecież ja też chodzę do sklepu, do, do, do jubilera i srebro kupuję.
No to weź tamte za piętnaście, jak jesteś pierwszą klientką dzisiaj, to mi przynosi szczęście.
zasiłek, nic nie robili, a teraz nagle zmusza się ich do pracy. Nie chodzi o to, żeby ich zmusić do pracy.
Bierzesz?
Oni się sami wezmą do
Co wziąć?
Te, co chciałaś.
pracy, bo na przykład
Kolczyki? Za piętnaście?
Tak, weź te jedne. Tak, a innym razem
No.
mogą mieć nawet od razu na piętnaście
przyjdziesz, to kupisz resztę.
No, kupię resztę, no.
lat ze, ze wszystkich świadczeń. Niech to wezmą
Nazbierasz, naciułasz, tu sprzedasz coś, tam sprzedasz coś, tu kupisz taniej, tam sprzedasz drożej.
Czyli popiera pan tezę pana Janusza Korwina, żeby w
Wiadomo, jak to na ruskim
No.
korycie było jak najmniej.
bazarze. Zgadza się?
No tak, tak, nie?
Ku chwale ojczyzny?
A jak najwięcej zostało w
Co?
Ku chwale ojczyzny?
kieszeniach obywateli.
Jest takie
Ku chwale
Kto jest
powiedzenie, że
ojczyzny.
prezydentem bezpartyjnym, jako jedynym w
najlepiej
No,
Polsce?
pomagać, jak komuś przeszkadzać.
no, Artur Głowacki.
Niech rząd polski nie przeszkadza dla ludności naszej
Skąd on jest? Skąd pochodzi? Z jakiej miejscowości?
On pochodzi, ja wiem, gdzieś tam,
polskiej, to, to najbardziej pomoże. Jeżeli będzie przeszkadzać im podatkami, to
No właśnie.
pomo- pomorskie,
myślę, ten
No właśnie.
pomorskie.
Za mało ten voucher jest
dwadzieścia jest dwadzieścia trzy procent to,
No.
zareklamowany z tego regionu.
to jest przeszkadzanie, a, a nie pomoc.
A najpiękniejsza wieś jest jaka? Piecnik.
Tutaj, jeżeli ja bym był
Jak?
Piecnik.
prezydentem, od